Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Jako że otrzymaliśmy drugą część eventu Cinco de Mayo, spróbujemy wydropić Huge Peta. Ciekawe, czy nam się uda. Ale zanim zaczniemy to robić, musimy poczekać dwadzieścia jeden minut, bo za tyle się otwiera eventowa kraina. Więc widzimy się za chwilę. Została nieco ponad jedna minuta. Patrzcie, jakie już tu tłumy czekają na otwarcie tej nowej eventowej krainy. Sporo osób chce wydropić nowe eventowe pety, łącznie ze mną. Mam nadzieję, że finalnie uda nam się wydropić nowego Huge Peta, ponieważ jest bardzo ładny. Mam nadzieję, że nie wydam jakoś dużo diamentów na te jajka. No dobra, żeby tego nie przeciągać, ja tutaj czekam z innymi i widzimy się już w środku. W końcu nam się udało dostać do środka, a powiem wam, że to nie było proste, ponieważ wszyscy ludzie się rzucili na armatę. No dobra, ja lecę niszczyć skrzynki i widzimy się przy jajku. W końcu udało nam się dotrzeć do jajka, mamy tutaj dwa wybory, ale chyba wybiorę opcję Eko i będziemy otwierać tańsze. W sumie z jednego i drugiego jest taka sama szansa na Huge Peta, a dodatkowo pety wersji Gold tak średnio mi się podobają. No dobra, ja biorę się za otwieranie i widzimy się później. No chyba że coś mi wydropi. Słuchajcie, już minęło ponad cztery godziny, jest kolejny event, no niestety na poprzednim kompletnie nic mi nie wydropiło. Dodatkowo straciłem sporo diamentów, które musiałem odrobić. Ale nie poddajemy się i lecimy dalej. Słuchajcie, dwa eventy za nami, zaraz się rozpocznie trzeci i powiem wam, jak na razie to ten event nie powala. Słuchajcie, wydałem już sporo diamentów i powiem wam, że nawet mityczne pety nie dropią jakoś fajnie. Aktualnie powiem wam, że jestem zawiedziony tym eventem. Albo po prostu mam pecha. Ale jeszcze nie skreślam tego eventu i jeszcze sobie na pewno popróbujemy otwierać te jajka. W sumie to zaraz, więc ja się biorę za otwieranie i widzimy się później. Słuchajcie, to już jest następny dzień. No niestety wczoraj się nam nic nie udało ciekawego zdobyć, ale przez noc zdobyliśmy sporo diamentów, które dzisiaj na pewno wydamy na te jajka. W sumie ciekawi mnie, jak będzie frekwencja wyglądała na tym evencie pod koniec tygodnia, bo aktualnie to się cieszy sporą popularnością. No dobra, koniec gadania i widzimy się później, jak skończę otwierać jajka. Słuchajcie, nowy dzień, nowe możliwości. Tutaj już kolejny event się zaczął, a powiem wam, że na poprzednim evencie sypło nam sporo mitycznych petów. Więc będę miał co wam rozdawać, tylko muszę je przerobić na wersję Dark Matter. Zapewne się cieszycie. Aby was już nie zanudzać, ja się biorę za otwieranie i widzimy się później. Słuchajcie, to już dwa dni później, ale w końcu udało nam się wydropić nowego Huge Peta. Dosłownie przed chwilą wydropił, niestety nie mam nagranego tego momentu, ponieważ mi grę skraszowało. Ale patrzcie, ten pet naprawdę jest rzadki, już tyle dni minęło, a został wydropiony tylko tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć razy. W końcu szczęście się do nas uśmiechnęło, albo to przez to moje narzekanie na początku, że nam nic nie dropi. Ja już powiem wam, że jestem zadowolony. Słuchajcie, tutaj jeszcze przez czterdzieści minut mogę otwierać, więc ja lecę otwierać i za czterdzieści minut widzimy się i sprawdzimy, jak ten pet wygląda. Słuchajcie, no niestety nie udało się wydropić kolejnego, ale mamy tego jednego. I powiem wam, robi wrażenie. Wydaje mi się, że to jest jeden z ładniejszych huge petów, którego możemy zdobyć w grze.
Patrzcie, jeszcze te nutki latają koło niego, zarąbiście to wygląda. Powiem wam, że to jest chyba mój najładniejszy huge pet, którego posiadam. I wydaje mi się, że to jest pierwszy huge pet wydropiony na polskim YouTubie. Nie widziałem, żeby ktoś inny jeszcze go wydropił, ale mogę się mylić. Jeżeli wiecie, kto jeszcze go wydropił, napiszcie w komentarzu. No dobra, koniec tego gadania, bo znowu się rozgadałem. Ja czekam na kolejny event i znowu spróbuję go wydropić. Słuchajcie, to już jest kolejny dzień. Wczoraj próbowałem różnych opcji, aby zdobyć kolejnego huge peta. No niestety nie udało się, nawet na hardkorze próbowałem otwierać, no ale niestety to nie jest na mój budżet, ponieważ tam jajka są strasznie drogie. Więc dzisiaj spróbujemy pootwierać znowu jajka, ale tym razem w wersji złotej. Zobaczymy, czy to przyniesie jakieś efekty. Więc ja biorę się za otwieranie i widzimy się później. Słuchajcie, to jest kolejny dzień, ale spokojnie, to nie jest kolejny huge pet, to jest tylko ten pierwszy, którego wydropiłem. Wczoraj wydaliśmy naprawdę dużo, ale to bardzo dużo diamentów na te złote jajka. No ale niestety nie udało nam się zdobyć kolejnego huge peta. Oczywiście nie będę narzekał, bo jednego udało nam się wydropić. Dodatkowo mam sporo eventowych mitycznych petów, które będę mógł wam rozdać. Do końca eventu jeszcze została chwila, więc ja jeszcze spróbuję zdobyć kolejnego takiego huge peta. Mam nadzieję, że wam też fajne pety podrobiły z tego eventu. A może ktoś z was nawet zdobył takiego huge peta. Tak jak wam wspominałem, mam sporo nowych eventowych mitycznych petów w wersji Dark Matter. Jeżeli ktoś by chciał z was takiego peta, wystarczy napisać komentarz, co udało wam się fajnego wydropić podczas tego eventu oraz wasz nick z gry. A w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam on się spodobał. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, aby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!